Cześć, witam wszystkich na moim kanale Dziwny Kurs Osobowości. Będę się zgłaszał coraz częściej, będę mówił o konkretach. Konkretna sprawa może z innej beczki Wam się wyda, a to jest jednak ta sama beczka. Bo poprawa mnie to poprawa mojego wizerunku, mojej osobowości i mojego samopoczucia, mojego zdrowia. Właśnie chciałem powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, którą udało mi się wprowadzić już wcześniej, zanim zacząłem nagrywać ten kanał, ale nie wspominałem o tym, bo nie wiedziałem, jak długo przy tym wytrwam. Jednym z ważnych etapów dbania o swoją formę psychiczną, umysłową, o swój rozwój osobisty jest też dbanie o zdrowie. Muszę Wam powiedzieć, 4 miesiące temu, 3 miesiące temu licznik na mojej wadze pokazywał 91. Przy moim wzroście 1,70 m, bardzo dużo. Dzisiaj licznik <laughs> pokazuje 80. Uważam to za pierwszy ogromny sukces, bo już miałem kilka podejść do zadbania o własną formę. Zawsze brakowało mi konsekwencji. Połączyłem to z tym kursem, który teraz prowadzę, tym eksperymentalnym. Wiecie co, łatwiej, jeżeli kilka rzeczy się stosuje naraz w różnych dziedzinach, jest naprawdę łatwiej. Jedno wspiera drugie. Także zacząłem sobie troszkę biegać. Oczywiście nie jestem mistrzem sportu. Regularna dieta. Zawsze brakowało mi takiej regularności, konsekwencji, więc uważam to za taki pierwszy poważny sukces. Będę dążył dalej. Troszkę namąciłem w ostatnim odcinku, nie będę go na razie usuwał. Za jakiś czas zerknę sobie jeszcze wcześniej, porównam, jak to wyglądało. W każdym razie sens tamtego odcinka, w którym mówiłem o tym, że jeden z pracowników poczuł się obrażony, to oczywiście nie była pierwsza taka sytuacja, ale chodzi o to, że te sytuacje się teraz nasiliły i dochodzi do sytuacji, kiedy coraz wyżej postawione osoby w firmie starają się mnie gdzieś tam, powiedzmy, ustabilizować, że tak brzydko powiem. Wiąże się to z czym? Jak już powtarzałem, zawsze byłem i zawsze będę uczciwy. Traktuję swoją pracę bardzo poważnie. Zawsze swoich kontrahentów, pracowników, pracodawców traktowałem uczciwie. Nikogo nie będę okradał, nikogo nie okradałem. Ale jeżeli człowiek zaczyna pokazywać, że zaczyna się starać o coś jeszcze więcej, tak zwane wychylanie się, zaczyna to innym przeszkadzać. I to, że dzieje się coś takiego niedobrego na razie wokół mnie, świadczy tylko i wyłącznie o tym, że ludzie też widzą, że zaczyna się coś dobrego ze mną dziać. To mnie bardzo cieszy. Moi drodzy, jeżeli chcecie, subskrybujcie mój kanał. Postaram się coraz ciekawsze wrzucać. Ja wiem, że na razie są nudy, smęty, zero konkretów, No cóż, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.